Bardzo proszę pana prezydenta, pana Zbigniewa Szczepaniaka o kilka słów.
O współpracy Hufca z władzami samorządowymi, no, pan komendant chyba tu wypowiedział się w zupełności i ja mogę tylko to potwierdzić. Myślę, że ta współpraca była dobra, także za to serdecznie panu komendantowi, jak i wszystkim, zarówno
Drużynowym?
instruktorom, drużynowym i harcerzom bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Naprawdę wszelkie uroczystości oficjalne, jak i nieoficjalne bez was nie miałyby tej wymowy, nie miały, nie miałyby tego uroku. Także bardzo wam za to serdecznie dziękuję i oczywiście nowym władzom, które zostaną wybrane, życzę wszelkiej pomyślności, no i efektów w działaniu. Ja ze swojej strony, jako prezydent, chciałbym zaznaczyć, że na pewno władze miasta będą tą współpracę wspierały co najmniej na takim poziomie, jak była do tej pory. Dziękuję bardzo.